Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. I ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niedrożność zatok w przeziębieniu? Działam i biorę Gripex Hot Intense. Gripex Hot Intense udrożnia zatoki maksymalną dawką składnika. A ja mogę odetchnąć intensywnie. Gripex Hot Intense. Działam.
Ponad pięćdziesiąt złotych? Ponad pięćdziesiąt złotych! Sprawdziliśmy ceny koszyka piętnastu przykładowych produktów dostępnych w Lidlu i w Biedronkach w dziesięciu województwach. W Lidlu koszyk był ponad pięćdziesiąt złotych tańszy niż w Biedronkach. Tańszy, tańszy, tańszy!
Lidl, to się opłaca.
Z Inspiratorem T V N to inspiracje znajdują Ciebie w ulubionych programach. Oglądaj to, co lubisz i skanuj kody z ekranu. Inspirator T V N. Twoja przestrzeń inspiracji.
Twoje dziecko znowu zaczyna być chore? Zareaguj od razu, to połowa sukcesu. Oczami wyobraźni widzisz uciążliwe objawy, długie leczenie i L cztery? To pewnie infekcja wirusowa. Od razu podaj mu syrop Neosine Forte. Neosine Forte zwalcza wirusy, czyli działa na przyczynę infekcji i nie dopuszcza do rozwoju choroby. I to już pełen sukces.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Neosine Forte. Szkoda czasu na chorobę.
Nowe odcinki Ciężarówką przez Malezję w niedzielę o piętnastej czterdzieści pięć w T V N Turbo.
Na ryneczku Lidla codziennie świeże dostawy warzyw i owoców.
Z kuponem Lidl Plus borówki amerykańskie trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za aż czterysta gramów.
Lidl, to się opłaca.
Melatonina, lekam dobry sen, dobry dzień właśnie zaczął się.
Melatonina Lekam pozwala szybko zasnąć i dobrze spać. Melatonina nie uzależnia. Dzięki melatoninie Lekam możesz rano dobrze funkcjonować i być gotowa na wszystko. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Melatonina Lekam. Ta ze słoneczkiem.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Co zrobić, żeby wszystkim smakowało? Łowicz z Lubellą, Lubella z Łowiczem.
Lubella z Łowiczem, Łowicz z Lubellą. Ważne, że wszystkim smakuje. Sos Łowicz i makaron Lubella.
Czujesz, że znowu coś cię rozkłada? Zareaguj od razu, to połowa sukcesu. Kto chciałby się męczyć z uciążliwymi objawami i długim leczeniem? To pewnie infekcja wirusowa. Od razu weź Neosine Forte. Neosine Forte zwalcza wirusy, czyli działa na przyczynę infekcji i nie dopuszcza do rozwoju choroby. I to już pełen sukces.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Neosine Forte. Szkoda czasu na chorobę.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Antek ma kaszel suchy. Dostaje więc Herbapect Junior bez cukru. Syrop, który zmniejsza częstotliwość kaszlu i łagodzi związane z nim dolegliwości. Zosie dopadł kaszel mokry. Też bierze Herbapect Junior, bo jest skuteczny również w tym rodzaju kaszlu. Hania też ma kaszel. Jaki? Trudno powiedzieć. Nie szkodzi. Mama podaje jej Herbapect Junior. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Herbapect Junior. Na kaszel suchy i mokry.
Marzę o takiej podróży.
Eee, a podróż marzy, byś się wyprawił do kolektury.
Szczypnij mnie.
Mnie też. Szczęście trafia się w lotto. W kumulacji do wygrania czternaście milionów złotych.
Z bankiem B N P Paribas korzystasz potrójnie. Oszczędzasz, dostajesz zwroty za płatności kartą oraz odkładasz na marzenia w Go Dreams. Zyskuj siedem procent potrójnie. B N P Paribas. Bank dobrych decyzji.
Sponsorem programu jest producent leku Ascorvita na odporność.